Jako że jest miliard stopni na polu, to dzisiaj odcinek z reakcji, bo lepszej rzeczy nie mogłem wymyślić. Więc na to gorąco sobie poglądajmy coś ciekawego. Zostawcie łapkę i suba jeszcze. Aha, ten co sobie szczękę odszczękował? Aha. Niezły tytan mocny. Który nie umie pokonać. Co? Aha, okej. Co za pac. Aha. Nie dziwię się. O, ma 5 IQ. Aha, no i te ziomki przyszły. <laughs> Gumkę ma. Zmazała go. Co jest? <laughs> To nieźle.
A moment of distraction was all I needed.
O. A ona i tak nic nie zrobi. Jak zwykle. Aha, ale spada. Co, ona rękę straciła? To nieźle. No, problemy Najmana są. A no tak, przecież możesz sobie... Nie wiem, jak to powiedzieć.
I figured out the way you fight. In a close combat, you're not a big danger.
Dobra, wypad. Nikt cię nie lubi. O, przyszedł speaker. Wnerwiony.
Titans everywhere, huh? Well, as much as you have enough titans,
Czemu nikt jej nie może pokonać?
we have enough warriors.
Czemu tu napisy nie działają? O. Czemu są w ogóle angielskie? O. Tefoman idzie pokonać. Czy w sumie nie wiem, co on idzie. O, jakaś antenka. A co ta antenka zrobi?
Hakuje coś. No ja pylę. No i cinec, no ja nie mam. No co za... Ciopyle. Mhm. Nikt nie przyjdzie pomóc. No. Nikt. Mhm.
Professor, something is telling me I should not let this device do what it's supposed to do.
Nieźle. Czemu tu napisy nie działają?
I need support.
Jakie to jest głupie. O, przyszedł ktoś. To. Uuu. Lecz te form... Te... O, wszyscy przyszli. Wszystkie ziomki. Ale ci też mają kogoś. O kurde. Czemu nie działa? O, ten goni tego. Jakiejś lawie, kurde. Co to oni mają? W ogóle gdzie oni są? Na Islandii? Że tyle law i wulkanów jest? No tak wygląda. Ta dobra, ściachaj go. A nie też tak. O, no i dobrze. Został na bombę. O, tymczasem. Tymczasem co tu się dzieje?
Just keep him away from our base.
Z dala.
I thought I was clear when I told you our mission is buying more time, not killing. I thought you were smarter than that.
Does that look like an easy task against such a dragon?
Well, how the hell I was supposed to predict that he could turn into a freaking dragon?
A, czyli chodzi tylko o to... O kurde. Chodzi tylko o to, żeby go przytrzymać na czas.
Send 05 and 04. I need them.
No, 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 no. They are our backups against the Clock Titan. In case he's no more locked in place, someone has to buy a little more time, even if it's only a little. I'm sorry, but we can't take the risk.
Disappointing. Endangering others while you were always doing your science things and
Uuu. O kurde, Cipen.
no enemies around.
I hate you so much.
O, walczył.
Aw, that was so cute.
Czy nie? O. O. Czyli...
Don't worry. They don't want me to To stop your puny apocalypse.
W ogóle on współpracuje
We found the counter's location.
z...
I need to go somewhere else. I must convince my father.
You better not waste our time. Make it quick.
A i ten teraz. W ogóle on fajnie wygląda. Moim zdaniem. Spoko jest. Uuu, ale dostał. No i teraz to, co widziałem w teaserze, no to niestety...
Did you really think you can get away after such insolence?
No właśnie.
Master doesn't want you anymore, toy.
No właśnie. Tego wyrzucą i dadzą Cypena. Ale uciekł. Więc... No.
Be still. You shall prove your loyalty and value with your actions. The Counter Titan's body is yours to control.
O kurde.
Seize him.
Jeszcze minuta. O kurde. No nie. Co ja zrobiłem? Ja to jednak baran jestem. A ta se jajca robisz. O? O, dobra. Czemu tu nie opis?
This technology is beyond.
A dobra. Jest ponad wszystko. No faktycznie
I won't let you down.
jak Clockman rozwalił wcześniej go na strzałem w plecy. Co ja... Co za... Aha, i spłonął. <laughs> To niezły tytan. O. Czy nie? Uuu. Wnerwił się. A jak się Drillman wnerwi, to... Po nim. Uuu. Chłopco płonie, a i tak żyje. Uuu. O, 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 o. <laughs> Ole dostał. Przypomina mi to ten z oryginalnego Skibidi, jak wtedy Speakerman bił Scientist. Aha, jak bił Scientista. Aha, czyli to byłoby na tyle. No, więc co, ja będę się z wami żegnał, do zobaczenia i elo.